Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która mu jest dana. I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowa Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsza Ewangelia jest bardzo, bardzo ciekawa. Pod takim kątem chcę na jednym określeniu się zatrzymać. Otóż ewangelista Marek mówi o tych ludziach z Nazaretu, czy też z rodzinnego miasta, gdzie przyszedł w szabat i nauczał w synagodze. No i mówi, że wielu mu się przysłuchiwało i te zadania, pyta- takie pytania stawiają ze zdziwieniem i nagle tam się pojawia, czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona. Moi drodzy, Ewangelia Marka, tam prawie Matka Boża nie występuje. Tam się pojawia w dwóch miejscach wprost, w trzecim nie wprost, jeśli dobrze pamiętam, może coś pominąłem. Natomiast to określenie syn Maryi, które tutaj się pojawia, jest godne, naprawdę godne zastanowienia, bo ono nie jest oczywiste. Nie wiem, czy kojarzycie, ale w Biblii raczej jak się podaje czyjąś tożsamość, pochodzenie kogoś, to raczej się mówi, że to jest syn jakiegoś mężczyzny. Nie? W różnych miejscach w Biblii, nie wiem, czy gdzieś jeszcze jest powiedziane jakby na takiej zasadzie, że ktoś próbuje określić tożsamość. Kto to jest ten człowiek? To jest syn, syn i pada imię kobiety. To nie wiem. Naprawdę jakby ja przynajmniej tak na pierwszy rzut oka czy ucha sobie nie przypominam, żeby, żeby się takie określenie pojawiało. A w tym miejscu takie określenie pada. Że to jest cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona, a także żyją tutaj jego siostry. Nie? Czyż nie żyją też tutaj także jego siostry? I ten To takie proste stwierdzenie syn Maryi, ono jakby kryje w sobie pewne treści, które możemy dzisiaj trochę tak odkopać i się nimi ucieszyć. Otóż po pierwsze to, to, to jest takie dyskretne, dyskretna sugestia, która by potwierdzała taką, taką wiarę zgodną z tradycją Kościoła, czy powiedzmy, czy potwierdza tradycję Kościoła, że Jezus, właściwie, że święty Józef gdzieś po odnalezieniu Jezusa w świątyni, a przed rozpoczęciem jego publicznego życia, czyli przed chrztem, że Józef gdzieś tam zmarł. I to, to krótkie stwierdzenie syn Maryi dzisiaj, ono to rzeczywiście sugeruje, bo jeżeli jakby za tym można by odkryć taką rzeczywistość, że przez jakiś czas w tym rodzinnym mieście Maryja żyła z Jezusem, swoim synem, który już był cieślą, czyli pełnił ten sam zawód, który robił jego ojciec, ale nie pada tutaj imię Józef, to znaczy, że w mentalności tych ludzi, którzy na nich patrzyli, oni już kojarzyli właśnie to, że Józefa tam z boku nie ma. Nie? Że Józefa gdzieś tam przy, przy nich już nie ma i dlatego właśnie jest mowa o, o Jezusie, który jest cieślą, określenie, po czym go rozpoznają, tak, bo zamawialiśmy u niego jakieś rzeczy do zrobienia. I kim jeszcze jest? Relacje, które ma go określają i to jest syn Maryi i Józefa tutaj nie ma. I, i jest bratem Jakuba, Józefa, Judy i Szymona i też mieszkają tutaj jego siostry. I powątpiewali o nim. Nie? Powątpiewali o nim. I to jest, to jest jakaś taka druga rzecz, która bardzo ciekawe, ciekawe jakby możemy stąd wysnuć wnioski. Myślę, że naprawdę, znaczy ja mam nadzieję, że nikt nie mnie nie, no dobrze, powiem, po prostu to powiem. Chodzi mi o to, że, że argument, bo my nieraz mamy naprawdę taki romantyczny obraz Matki Bożej i całej jej życia, taki bardzo romantyczny, wspaniały, kolorowy, wszystko różowo i tak dalej. Natomiast z tego, z tych prostych takich zdań, że, że określenie syn Maryi powiedziane w tamtym kontekście, Maryi, która też była jakoś pewnie tam rozpoznawana w tej okolicy, no skoro Jezus był synem Maryi, to, to oni wszyscy jakoś rozumieli, ale, ale zobaczcie, że to jakby w cudzysłowie nie jest nic niezwykłego. Bo no właśnie, bo był synem Maryi i bratem Jakuby, Jakuba, Judy, Szymona i paru jeszcze jakichś dziewczyn był bratem, no to powątpiewali o nim. To oni powątpiewali o nim, nie? Więc to jest też jakaś taka, wiecie, taka, takie, takie okno otwarte, przez które możemy popatrzeć, że ta, ta rodzina, święta rodzina, no jak się zdaje, była po prostu zwykłą rodziną.
Niespecjalnie, jeżeli tam się działo coś niezwykłego, to niespecjalnie było to zauważone w tym ich rodzinnym mieście i niespecjalnie było to podnoszone do nie wiadomo jakiej godności. Bo z tych zdań, jakby tak wiecie, między wierszami można te różne informacje powyczytywać. I teraz, gdzie jest w tym wszystkim dobra nowina dla nas? <laughs> Nie? Moi drodzy, dobra nowina dla nas jest taka, że dla mnie przynajmniej dzisiaj, jak ja to czytam, jak się wsłuchuję w to słowo, to, to jest taki znak tego, że Jezus naprawdę w naszych normalnych rodzinach chce być, chce mieszkać. Nie? Jeśli to, to, że, to, że Jezus mieszka w naszym domu, to, że Jezus mieszka w naszej rodzinie, to, że On jest w centrum, czy jest obecny po prostu w naszej wspólnocie, czy grupie modlitewnej, to, to myślę, że będzie to oznaczać przede wszystkim to, że to będzie jakaś taka normalna rzeczywistość. W wielu aspektach po prostu zwyczajna rzeczywistość. Nie? Po prostu zwyczajna, w której jest nie, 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 znaczy jakby to bardzo dobrze, jak otrzymujemy jakieś dary, charyzmaty czy powołanie, które nas wyróżnia i, i jakby imię naszej rodziny, naszego domu, naszej wspólnoty, naszej parafii, nie wiem, roznosi się gdzieś tam w eterze, to naprawdę chwała Panu za to, nie? To tylko Bogu za to dziękować, że tak jest, ale, ale pewnie nie byłoby to też możliwe, gdyby gdzieś w środku nie było po prostu jakiejś zwy, zwykłej, ale przenikniętej Bogiem obecności takiej codziennej, takiej codzienności pełnej Boga. I, i to jest, to jest taki, taka dobra nowina, nie? Że, że możemy popatrzeć trochę na te nasze domy, z których pochodzimy albo w których dzisiaj żyjemy, miejsca pracy, właśnie różne takie społeczności, w których żyjemy i widzimy tam i swoją biedę, i biedę tych, którymi przebywamy. I to jest jakiś taki znak, że Pan Jezus zupełnie normalnie jakby chce być w takich miejscach. One, one są Jego. <laughs> On po to przyszedł na ziemię, żeby w nie wejść. Tylko potwierdza tą stajenkę, w której się narodził, nie? Że, że właśnie takie miejsca są przestrzenią, są, są tymi miejscami, do których On chce przyjść, chce wejść, chce w nich mieszkać, chce przemieniać codzienność. I ten znak, że ludzie jak myślą o Jezusie, to mówią, to jest syn, to jest cieśla, czyli jedno to coś, co, to czym się zajmuje. Pewnie w tym wymiarze najczęściej go spotykali, ale potem to jest coś, co go charakteryzuje, to to, że on jest synem Maryi, bratem trzech mężczyzn i jeszcze miał parę sióstr. To znaczy, że te, ta, te relacje, które miał z innymi, to to jest coś, co go charakteryzuje, więc jakość tych więzi, tych relacji jest też ważna.
Na marginesie, już zupełnie na marginesie dodam, że kontrowersyjne może być w uszach naszych niektórych, że właśnie no to skoro miał braci i siostry, to jak to jest z tą Maryją, nie? I z tą jej czystością też po, po urodzeniu Jezusa. Myślę, że nie odkryję Ameryki, każdy to już słyszał, ale warto powiedzieć. Określenie brat, siostra w językach semickich w tym kontekście naprawdę i jakby pytałem o to biblistów, takich specjalistów, co znają te, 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 te języki semickie, to jest po prostu określenie też wszystkich kuzynów i, i takich, coś, co my nazywamy w Łodzi chyba często bratem ciotecznym albo siostrą cioteczną, nie? To, to, to wszystkie takie więzi były po prostu określane, wrzucane do worka brat, siostra. I, i tak się, tak się można przy tej sprawie zatrzymać. Zatem myślę, że dziś możemy zatrzymać się przy tym, że Jezus chce przenikać naszą zwyczajną codzienność, czynić ją niezwyczajną, ale, ale to wcale nie oznacza, że to nie wiadomo jak będzie szaleć, że tak powiem, gdzieś nam na zewnątrz tych naszych środowisk, ale że ważne jest to, żeby wewnątrz, w środku, pomiędzy nami, żeby to było coś bardzo, bardzo Bożego, więc, więc o to też dzisiaj możemy prosić.
Dzięki za wspólną modlitwę. Zachęcam Was do tego, żeby dać kciuka w górę, nacisnąć subskrypcję i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych naszych materiałach. Jeśli chcecie też nas wesprzeć, pracę naszego centrum, to znajdziecie numer konta w opisie, żeby zrobić przelew albo takie linki do szybkich przelewów. Mamy też profil na Patronite. Jak ktoś chce w taki sposób nas wesprzeć, to też jest to możliwe. Za każde wsparcie wielkie dzięki. I jeśli chcecie jeszcze chwilę potrwać w Bożej atmosferze, to znajdziecie tutaj odnośnik do teledysku Mocnych w Duchu.